Jak twoje zdrowie, bo ostatnio nie za dobrze chyba z nim było.
Tą taką ciężką fazę miałem kilka dni. Wczoraj jest szesnaście po północy, ja jestem już całkowicie nagi. Siedzę na toalecie, już się szykuję, wiesz, tam chciałem się wysrać do, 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 do zera. Tam jak mam wolny czas, to staram się się wysrać. Ja tutaj wstaję w łazience, wiadomo, siur niepotarty i tam, wiesz, chlapię tym siurem, ale właśnie zmierzam do tego, że jest ta szczera zajawka, że serio chcę wykorzystać ten czas maksymalnie i w każdym wolnym momencie myślę o tym wysrać. Powiem tak, totalnie inaczej zacząłem patrzeć na e, Jarka. Fajnie bije. Wiadomo, siur pierdoli ciebie, ale to jest takie przyjacielskie pierdolenie, nie? Jak to się pierdoli. Słyszysz, kurwa, jak oni tam napierdalają. Te... Trochę się bałem, o kurwa, czy ja, jak ja sobie tutaj dam radę? I trener mnie tego uczy. Jest okej. Miałem przed chwilą pytanie, czy mam jakiegoś chama. Naprawdę mam
Niektórzy nie dostają nic, wy pewnie dostajecie dużo.
kilka tysięcy. A ja wykop lubię też sobie poczytać często. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.